Tegoroczną maturę z języka polskiego.
No myślę, że nie była zbyt trudna, że jeżeli ktoś troszkę pomyślał, to mógłby sobie z nią spokojnie poradzić.
A jakie głównie tematy były poruszane na tegorocznej maturze?
W czytaniu ze zrozumieniem był tyma, temat rozmowy, komunikacji, o werbalnej, niewerbalnej komunikacji między ludźmi i co robić, żeby się nawzajem rozumieć. A tematy w części pisemnej, gdzie pisze się wypracowania, to była w pierwszym temacie, czy w drugim była granica Nałkowskiej, a w drugim były wiersze. Jeden Mickiewicza, drugi yy, chyba Jasnorzewskiej, tak, do porównania.
A y, czy były właśnie jakieś y, kwestie, których się nie spodziewałeś na tegorocznej maturze?
No, raczej to niczego się nie spodziewałem. Po prostu przyszedłem tak, nie uczyłem się za bardzo, ale jakoś poszło.
Dobrze, dziękujemy.
Dziękuję.
Nie taka trudna.
No mogło być.
Spodziewaliśmy się gorszej.
Tak, a jakie y, pytania były? Najtrudniejsze według Was.
No, najtrudniejsze to było chyba ta granica, nie? Wypracowanie.
Granica, tak. Trudny, trudny temat.
Bo sam czytanie z zrozumieniem było łatwe w miarę.
Mhm.
Nie trzeba było jakoś redukować.
A jak radzicie sobie ze stresem?
<laughs> Słabo.
No spokojnie.
<laughs>
No ja myślę, że nie. Ja myślę, że na luzie trzeba podejść i jakoś pójdzie.
A jak samopoczucie przed y, jutrzejszym sprawdzianem, y, przed y, matematyką?
O, jutro chyba będzie gorzej.
Łatwiej będzie chyba.
<laughs> Łatwiej.
Przyjemniej się zadania, zadania robi.
Zależy, co komu pasuje właśnie.
A czy tegoroczna matura z języka polskiego y, była y, w jakiś sposób łatwiejsza od próbnej? Czy...
Mi się wydaje, że tak.
Podobny, no myślę, że tak.
Łatwiejsza była.
Podobny poziom trudności.
No dobrze, dziękujemy. Po tegorocznej maturze.
No, mi się wydaje, że była dosyć trudna, bo temat był niezrozumiale sformułowany i w pewnym momencie można było się tam trochę pokręcić, co trzeba pisać, jeśli chodzi o lekturę. Były do analizowania wiersze, co zawsze sprawia trochę więcej trudności niż analiza lektury, więc o tyle tutaj w porównaniu z tą maturą tamtegoroczną wypada to trochę trudniej. Tekst był na temat rozmowy i trudności ze słuchaniem innych osób, także no tam dużo chodziło o podawanie funkcji, jakie jakieś wyrazy pełniły w tekście, ale myślę, że no ogólnie to matura poszła dosyć dobrze i w końcu to tylko poziom podstawowy. Współczuję kolegom, <laughs> którzy teraz będą musieli czekać te kilka godzin na poziom rozszerzony.
A jak sobie radzisz ze stresem?
No, ostatnio był u mnie chłopak, <laughs> także to jest chyba mój najlepszy sposób na odstresowanie, a poza tym głównie muzyka. Staram się dużo słuchać nawet przed samą maturą i rozmawiam także z przyjaciółmi, żeby trochę się wesprzeć na, na duchu wzajemnie, żeby jakoś ta matura nam poszła. No jutro matematyka, więc zobaczymy, jak będzie jutro.
No właśnie, jak samopoczucie przed e, jutrzejszym, e, jutrzejszą maturą?
Trochę <laughs> lepiej, ponieważ ja tu jestem bardziej umysł ścisły i tą matematykę traktuję jako formalność, podstawę. Rozszerzenia nie zdecydowałam się mimo wszystko zdawać. Także no, nastroje przed jutrzejszą maturą zdecydowanie lepsze. Tego polskiego obawiałam się jest z podstawowych tych przedmiotów obowiązkowych najbardziej, więc najgorsze już chyba za mną i, i cieszę się, że już jest po.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dzięki bardzo.
Języka polskiego.
Czy jest w miarę okej, bo na początku się wystraszyliśmy trochę, jak zobaczyliśmy granicę, <laughs> bo e, no nie patrzcie się tak na mnie, medialna jestem. No i e, zobaczyliśmy tą granicę, no ja nawet na wiersze nie patrzyłam. No to, że mieliśmy dobre przygotowanie w naszym kochanym L Z K, to się napisało dosyć dobrze. A tutaj koleżanka pisała drugą pracę, bo pisa-, pisała wiersze, to może coś powie na ten temat, bo na ten temat nic mi nie wiadomo, bo nawet ich nie przeczytałam. Tutaj, no Asiu, chodź, no chodź. No chodź, przestań, no chodź, powiedz coś.
Ale co, ja nawet, słuchajcie, ja naprawdę nie umiem przemawiać.
No ale no to masz powiedzieć do
O jest.
To się wytnie.
kamery. No idź, idź, idź.
Karina, mogłabyś...
Chodź, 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 postoję z tobą, będę się uśmiechać. No.
Ale co mam powiedzieć? Powiedz, stójcie, co mam mówić?
No powiedz, jak wrażenia, czy było łatwo, czy nie łatwo.
Mhm. No nie było najgorzej. <laughs>
Czytanie z zrozumieniem było proste.
Czytanie ze zrozumieniem było naprawdę bardzo fajne. Akurat fajne tematy, bo akurat takie psychologiczne, więc to mi się poda- no, podobało nam się na pewno.
No, więc nie wiem, co jeszcze możemy dodać. Może jakiegoś matwiza złapiecie, bo my jesteśmy humanistyczni.
Nie, ogólnie nie było. Matwis! O! Proszę bardzo.
O.
Chodź, Hubert! Chodź! Chodź, powiedz.
Ale co ja?
Zapytajmy się naszego kolegi e, z profilu matematyczno-fizycznego, jak mu się podobała matura na poziomie podstawowym. Bardzo proszę.
Na poziomie nie podobała mi się. Tekst był nieprzyjemny strasznie. Nie sądzisz?
Fajny był tekst.
Nie był. Był niefajny. Cała moja klasa uważa, że nie był fajny tekst.
Fajny był, prosty.
Był właśnie, pytania były trudne.
Świetny był, psychologiczny. Były bardzo... O Jezu!
Nie, bo były na temat tekstu, wiesz, budowy tekstu, a my tego nie znamy.
Matematyczno-fizyczny profil.
Idę.
Dzięki.
Tegoroczną maturę e, z matematyki.
Na dobrym poziomie była bardzo. Trochę niektóre były zadania trudne, ale jakoś się uda chyba.
A jakie najwięcej e, zadań było? Z jakiego działu?
Hmm. Trygonometria chyba mi się wydaje. Funkcje te wszystkie. No było takie, że jak to mówię. Elegancko. Mam nadzieję.
A czy y, tegoroczna matura była y, ła- y, tru- łatwiejsza czy trudniejsza od y, próbnej matury?
Nie. Na takim samym poziomie był. Tak moim, moim zdaniem.
A jak oceniasz przygotowanie w Zespole Szkół Technicznych?
Bardzo dobrze mnie przygotowali. Jak ktoś się uczył, no to się przygotował, jak nie, to nie.
Dzięki.
No.
Która z matematyki.
Moim zdaniem była bardzo trudna. Pytania otwarte były bardzo skomplikowane i trudne do zrozumienia, żeby obliczyć je, o co tam chodziło ogólnie.
A jak oceniasz przygotowanie w Zespole Szkół Technicznych do matury z matematyki?
Oceniam bardzo dobre, ponieważ chodziliśmy na kursy dodatkowe, zajęcia unijne i mogliśmy się bardzo dużo nauczyć na tych, przypomnieć całe te cztery lata i to nam w pewnym stopniu bardzo pomogło do tego, do przygotowania się.
A twoim zdaniem jakie były najtrudniejsze e, zadania na, matru- na maturze z matematyki?
Moim zdaniem najtrudniejszymi zadaniami były obliczenie kątów w czworokątach i funkcje. To było największy problem, ponieważ były te pytania tak sformułowane, że ciężko było wywnioskować, o co tam chodzi dokładnie.
A jak sobie radzisz e, ze stresem?
Wczoraj było lepiej, ale dzisiaj myśląc, że to matematyka, stres był ogromny rano. Jak przyszłam do szkoły, no to troszkę stres się ten rozładował, bo ze znajomymi można się było spotkać, porozmawiać, pośmiać się, ale stres ogólnie ciężko, ciężko jest.
A jak samopoczucie przed e, jutrzejszą maturą z języka?
Troszkę się boję, troszkę się stresuję, ponieważ tutaj już jest ten język, trzeba znać dużo słownictwa, no i też trzeba pomyśleć, co tam trzeba napisać i no ogólnie tak ciężko będzie też.
Dziękujemy bardzo. Z matematyki.
Dziękuję.
Nie była taka najgorsza.
A jak, jakich e, było najwięcej zadań?
E, funkcje, no tego było dosyć sporo, wyrażenia, e, równania i jeszcze co tam było? Figury. No to nie standardowo, to się powtarza zawsze, nie?
A twoim zdaniem jakie było najtrudniejsze zadanie na maturze z matematyki?
O, funkcje jak dla mnie, ponieważ nie powtórzyłam. No i z tym właśnie wyszła lipa.
A jak oceniasz przygotowanie do matury w Zespole Szkół Chemicznych?
Czy mogę się nie wypowiadać na dany temat?
A jak samopoczucie przed y, jutrzejszą maturą z języka?
A już się nie boję. <laughs> Powiem, że na pewno zdam.
A jak sobie radzisz ze, y, ze stresem?
Dobrze, jak na razie się nie denerwowałam do tej pory.
A y, no chyba wszystko. No wszystko. Dziękuję.
Dzięki.
Y, z matematyki.
Znaczy uważam, że zadania zamknięte były trudniejsze niż na próbnej i na tej wcześniej, ale otwarte były dość łatwe.
A jakie y, zadanie sprawiło Ci największą trudność?
W sumie nie wiem. To jakieś chyba ze styczną? To było z otwartych, żeby obliczyć punkt. Już nie pamiętam dokładnie.
A czy kalkulator przydał się?
Przydał się.
A jak sobie radzisz ze stresem?
No w sumie to tak się nie stresowałam mocno.
Mhm.
Wcześniej to tak, ale teraz już mi przeszło.
A jak samopoczucie przed y, jutrzejszą maturą z języka?
O, tak średnio.
No dobrze, dziękujemy.
<laughs> Dziękuję.
E, To e, opowiedz, jak, e, jakie są Twoje wrażenia po napisaniu matury z języka?
No dobrze, się czuję.
E, Jakie były pytania najtrudniejsze Twoim zdaniem?
Najtrudniejsze? Nie było według mnie tak za bardzo takich trudnych pytań. Może ta praca z tekstem była trochę trudniejsza, ale tak to, to myślę, że będzie dobrze.
A e, Twoim zdaniem, e, która matura e, była najtrudniejsza? Czy z języka, z matematyki, czy może z polskiego?
Myślę, że najtrudniejsza była z języka polskiego.
A jak sobie radziłeś ze stresem?
Bo nie, bo nie przewidywałem akurat tej lektury, że może być.
A y, napisałeś właśnie y, y, na temat granicy, tak?
Bardziej przyszykowałem się na jakąś większą lekturę. No i po prostu zdziwi, zdziwiła mnie. Ale tak to, to no myślę, że będzie dobrze.
A jak sobie radzisz y, ze stresem?
Ze stresem? No, myślę, że dobrze.
A masz może jakieś rady dla przyszłych y, maturzystów?
Żeby się uczyli. To jedyne.